Sprawdza się u każdej kobiety, pasuje każdemu typowi urody, jak również jest świetną bazą ubraniową i możemy w nim chodzić jak w żadnym kolorze przez cały rok. Jest bardzo uniwersalny, a mowa jest o kolorze granatowym. I w dzisiejszym odcinku właśnie, dziewczyny, zdradzam sekrety koloru granatowego i jaki dobrać odcień granatu do swojej skóry, do swojego typu urody. Od razu powiem, że ten odcinek będzie oparty na czterech typach urody. Nie będę tutaj dzielić na dwanaście i czy też na dwanaście podtypów. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, ktoś podziela również moje zdanie, tą praktykę taką, jaką ja stosuję, kolorystyczną, to zostańcie ze mną do końca. Nie zabraknie również łączeń kolorów. To jest bardzo ciekawy temat, który ja osobiście uwielbiam. A teraz przechodzimy już do granatu. Dla tych, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, oczywiście nie mogę się nie przedstawić. Nazywam się Ela Chrzanowska, jestem osobistą stylistką. Na co dzień łączę ludzi z ubraniami. A to jest miejsce, gdzie dowiesz się wiele właśnie interesujących ciekawostek modowo-ubraniowych i jeśli wchodzisz na drogę, ścieżkę właśnie uporządkowania swojej szafy, to tym bardziej zostań ze mną na dłużej. Będzie mi szalenie miło. Zapraszam na mojego Instagrama, tam zobaczysz kulisy mojej pracy oraz również takie ciekawostki modowo-ubraniowe. Codziennie pojawia się kartka z kalendarza, gdzie jest dawka również porad. A teraz już wracamy do koloru granatowego, żeby Was nie trzymać, nie zatrzymywać, to na co czekacie. Dziewczyny, tak jak czerń nie jest dla każdego, młode dziewczynki wyglądają w nim zbyt poważnie, dojrzałe kobiety wyglądają w nim natomiast za poważnie. Dodaje wieku, lat, wyostrza, wyciąga wszelkie niedoskonałości. To tutaj świetnym właśnie zamiennikiem jest kolor granatowy. Granat jest o wiele spokojniejszym kolorem niż czerń. Jest bardziej delikatniejszy w swojej wymowie, ale również bardzo szlachetny i kiedyś jeszcze jak chodziłam do szkoły średniej, a było to już wieki temu, jak dobrze pamiętam, już nie chcę kłamać, ale z dwadzieścia lat temu, miałam przedmiot mikrobiologię i tutaj właśnie taką ciekawostkę Wam zdradzę, że uczyła mnie pani modelka. To była jej oczywiście ksywka, ale wiem, że w latach młodych, jej młodości była właśnie zawodową modelką. No i ona zawsze nam bardzo często powtarzała, ogólnie to była bardzo osoba taka Piękna w swojej gracji, w sposobie mówienia, poruszania się, jak również jej na tamte czasy stylizacje wzbudzały bardzo duże zainteresowanie, bo były bardzo szykowne. Ale ona właśnie powtarzała: dziewczyny, nigdy nie zakładajcie na wieczór czerni, wybierajcie granat. Jest to o wiele bardziej właśnie taki szlachetniejszy kolor. No i wiecie, no tamte czasy, w tamtym wieku, jak ja miałam tam niespełna dwadzieścia lat, to wydawało mi się, co ona mówi, co nie, no przecież czerń jest taka osławiona i to czerń jest kolorem wieczorowym. Z perspektywy czasu muszę jej przyznać rację, że faktycznie granat jest o wiele delikatniejszym kolorem dla każdego typu urody. Też ja jestem praktykiem i mówię to z własnego doświadczenia na podstawie przeprowadzonych analiz. Granat wręcz mogę czasami powiedzieć wygładza skórę, tak jak czerń przyciąga światło, to granat natomiast odbija światło i to jest właśnie efekt tego, że wyglądamy właśnie bardziej świeżo, delikatniej. I tak jak już wcześniej wspomniałam, granat jest dobry dla każdego typu urody. Nie znam, nie spotkałam jeszcze właśnie w, swojej, w swoim doświadczeniu, żeby którejś z kobiet, wykonując analizę kolorystyczną, granat źle leżał. Ale to z tego względu, że mamy różne odcienie granatu i tu pozwolę się posłużyć również chustami. Wyjątkowo jak nigdy przygotowałam cztery. Mamy granat szkolny na przykład, przepraszam, to jest ten granat szkolny, mamy, który jest świetny dla typów urody chłodnych, letnich, ale mamy również głęboki granat z nutą czerni, nazywam go atramentowym i to jest bardzo dobry odcień dla chłodnych typów, w szczególności dla osób, które mają taką bardzo delikatną cerę, taką porcelanową. Wtedy ten granat nie wybija właśnie tak na pierwszy plan, nie, nie robi mocnego kontrastu. Jest to również granat dla jesieni, jak i dla wiosny. Tak więc każdy śmiało może znaleźć dla siebie odpowiedni granat, wykonując analizę kolorystyczną. Ale co oprócz tego jest ważne w tym granacie? Słuchajcie, jest świetną bazą w szafie. A dlaczego? Jest to kolor bardzo uniwersalny. Jest to jeden praktycznie z niewielu kolorów, który się łączy z każdym kolorem. Czy to będzie mocny kolor, czy delikatny kolor, to te połączenia kolorystyczne będą ze sobą bardzo dobrze współgrały. Tak jak ja ze swojego doświadczenia, wykonując właśnie analizy kolorystyczne i łączenia kolorów, e, mogę śmiało powiedzieć, że nie bójcie się łączyć granatu z każdym jednym e, kolorem.
Oczywiście niektóre połączenia mogą dla Was wywoływać wiele kontrowersji, mogą być nowością, mogą też nie być spójne z Waszą osobowością lub stylem życia. Ale naprawdę granat, za chwilę to pokażę właśnie na przykładach, że granat świetnie współgra z, a równo z tymi mocniejszymi kolorami, jak i delikatniejszymi. I to jest jego właśnie bardzo duży plus, że tutaj nie popełnimy żadnej gafy stylizacyjnej. Granat bardzo pięknie również wygląda w stylizacjach monochromatycznych, właśnie w stylizacjach wieczorowych, a jak również w dziennych. Ma piękną swoją wymowę, między innymi to, że wzbudza zaufanie. Dlatego też jest chętnie wykorzystywany w umundurowaniu, w polityce, jak również w szpitalu. No i oczywiście w dress codzie ze względu na swoją wymowę. Nie bez powodu również w szkole podstawowej kiedyś były mundurki granatowe. To takie różne ciekawostki, a teraz już przejdziemy właśnie do łączeń kolorystycznych. I tak jak wspomniałam, granat pasuje z każdym kolorem. Tu dla przykładu, dziewczyny, mam mocną paletę kolorystyczną, żywą, świeżą dla wiosny. I granat pięknie wygląda. Również wezmę granat dla wiosny. Mocny też granat jest dla wiosny. Granat potrafi też być rozbielony. Świetnie się właśnie sprawdzi granat rozbielony dla typów letnich. Ale wracając do wiosny, dziewczyny, bo ja lubię wprowadzać wiele wątków, przeskoczyć i muszę się tutaj pilnować. Taki marynarski styl, ja nie, nie jestem czysto wiosną, ale będzie właśnie świetnie wyglądał w połączeniu z czerwienią. Tutaj też posłużę się zdjęciami z Pinteresta, żebyście miały również dowody. Zobaczycie kilka moich właśnie połączeń, również kolorystycznych. Drugie połączenie z różem dla mnie to jest cudo. To są mocne połączenia. Z czerwienią, z różem, z żółcią. W takiej sytuacji granat uspokaja te mocne, właśnie intensywne kolory. Wtedy te stylizacje, te połączenia kolorystyczne stają się bardziej takie wytrawne, spokojniejsze, delikatniejsze. I tutaj możemy nosić w każdej konfiguracji właśnie połączenia kolorystyczne. Moje ulubione połączenie dla typu urody wiosny, zieleń właśnie z granatem. Bardzo lubię właśnie te połączenie zieleni z granatem. Bardzo się sprawdzi w każdym charakterze pracy. Nie chcę tutaj za bardzo wybiegać właśnie w charaktery pracy, ale tak jak mówię, te mocniejsze połączenia kolorystyczne są takie mniej formalne, ale dzisiaj wychodzimy z tego takiego ścisłego dress code'u coraz bardziej. Nie chcę tutaj mówić, czy dobrze, czy źle. I już również możemy sięgać. Pokażę Wam tutaj na przykładzie granatu dla wiosny i połączenia fioletu.
O, tu jest y, lawendowy fiolet, piękne połączenie również, które bardzo lubię, i granat. Mam nadzieję, że dobrze to widać w kamerze. E, przejdziemy teraz do typu urody lato. Oczywiście wszystkich tutaj przykładów nie pokazuję, ale mam nadzieję, że będzie to dla Was takie już odzwierciedlenie, ukierunkowanie i nada to Wam takiej pewności właśnie w łączeniu kolorów. Paleta kolorystyczna dla typu urody lato. Nie wyciągnęłam tutaj wszystkich chust, bo po prostu <laughs> odcinek by był dużo dłuższy. Chcę Wam pokazać, że granat świetnie wygląda w połączeniu właśnie z letnimi kolorami dla chłodnego typu urody. Letnie kolory charakteryzują się takimi delikatnymi, rozbielonymi, pastelowymi i tutaj również jest granat taki delikatniejszy, bardziej rozbielony. Jest to jeden z moich ulubionych granatów. Ja osobiście bardzo lubię granat. Dla mnie o wiele bardziej twarzowy niż czerń. Teraz jestem w makijażu, to mam przykryte wszelkie niedoskonałości, ale uważam, o, pokażę Wam dla porównania czerń. Czerń, jak te kolory muszą się uleżyć, one muszą poleżeć przy twarzy, żeby zauważyć różnicę, jak twarz reaguje z danym e, kolorem. Ale tak jak już wspomniałam wcześniej, w poprzednim odcinku o kolorach, ja uważam, że analizę kolorystyczną powinniśmy robić do delikatnego makijażu, jeżeli na co dzień go o, używamy, stosujemy. Jeśli ktoś się nie zgadza, ma takie prawo. To jest moja teoria, moja filozofia, tak jak ja zostałam nauczona. Dziewczyny, bardzo połą- piękne połączenie. To jest połączenie takie już spokojniejsze. Granat świetnie się łączy właśnie z beżem, z szarością. To są takie połączenia z beżem lub z szarością. Oczywiście w wiosennym typie urody też możemy robić połączenie beżu z szarością. Gdzieś mi uciekła chusta. Dla, o, jest jaki. Mamy jeden. Mogłam inaczej ułożyć te kolory, ale bez szarością. To jest takie połączenie już bardziej formalne, bardziej eleganckie, biznesowe. To są e, zarówno szarość i granat nie wywołuje tutaj emocji, są na takim samym poziomie ładunku, o takim samym ładunku emocjonalnym i dlatego jest chętnie używany właśnie w biznesie, ponieważ te kolory również nie rozpraszają. Dziewczyny, moje ulubione połączenie tutaj to ono jest takie bardzo um, pospolite, formalne, granat z błękitem. Bardzo lubię łączenie. W takich nowoczesnych formach, nie takich, wiecie, spódniczka ołówkowa i bardzo dopasowana koszula, tylko w takich luźnych właśnie formach, współczesnych formach właśnie połączenie granatu z błękitem. Dla mnie jest to taki balsam dla mojej duszy.
Ale wiecie, że granat pięknie się właśnie sprawdza z każdym odcieniem błękitu. Ale dziewczyny, nie zdradziłam Wam pięknego połączenia dla wiosny. Granat i cyjan. Granat i cyjan również jest bardzo piękny. Wracam tutaj do ciemnogranatowej chusty i koloru cyjanowego. Również ja bardzo często właśnie rekomenduję dla klientek. Pięknie wygląda połączenie granatu z pastelami. Tutaj mamy pudrowym różem. Pokażę Wam pudrowy róż. Pięknie wygląda. Pudrowy róż wtedy wychodzi na pierwszy plan bardziej. Granat tutaj podbija właśnie pudrowy róż i róże wszelkie w zestawieniu właśnie z granatem stają się bardziej takie również szlachetne. Nie mają już tutaj róże takiego wydźwięku tego, że róż jest dziecięcy. To było kilka połączeń dla typu urody lato, a teraz przejdziemy do jesieni. Tutaj mamy paletę kolorystyczną dla jesieni i wezmę granat. Bałagan już mi się zrobił. O, jest granat. Jesień to typ urody, która jest, ma piękne, piękną zarówno cerę i jak również włosy. Mogą być tutaj włosy kasztanowe, rude, kręcone, mogą być piegi, może nie być piegów. E, naprawdę na to bardzo dużo, wiele czynników wpływa. W poprzednim odcinku ktoś mi powiedział, że typ urody ma dwanaście podtypów. Oczywiście, że ma dwanaście podtypów. Dziewczyny, tak naprawdę typów urody jest tyle, ile jest y, ludzi. Tutaj nie można aż tak mocno się um, właśnie kategoryzować, uważam. I cały czas ja powtarzam i będę powtarzała, że analiza kolorystyczna jest drogowskazem. Jeżeli ktoś się chce ścisło trzymać analizy kolorystycznej, proszę bardzo, jak najbardziej. Ale jeżeli ktoś chce właśnie, żeby tak wiedzieć, w jakim obrębie się poruszać, to tutaj wystarczy podział na cztery typy urody. No i e, mamy piękną jesień, piękny granat dla jesieni. E, słuchajcie, i dla jesieni nietuzinkowe połączenie z pomarańczem. Również tutaj pomarańcz robi się taki dryfujący bardziej, bardziej taki elegancki przy granacie. Ale co jeśli podoba nam się pomarańcz, a nie możemy go nosić przy twarzy, oczywiście możemy wtedy wybrać spodnie pomarańczową i bluzkę, sweter granatowy i również będzie pięknie to połączenie wyglądało. Wiem, że są również teorie, że granatu nie łączy się z, z, kolola, z kolorami neonowymi i według mnie również jest to mit. Według mnie, spójrzcie dziewczyny same i ocencie, jak prezentuje się limonka z granatem. Zresztą w, w odcinku o garderobie kapsułowej widziałyście już na mnie połączenie właśnie spódnicy i sweterka takiego limonkowego i uważam, że jest to świetne połączenie.
Ale również ze zgaszonymi kolorami właśnie takimi dla jesieni świetnie będzie wyglądało połączenie na przykład zieleń militarna. Zieleń militarna, jeśli już jesteśmy przy kolorach, jest bardzo lubiana przez Polki, ale muszę przyznać i z własnego doświadczenia, ten kolor wcale dobrze nie wygląda na każdym typie urody. To jest kolor, który jeżeli ma nutę kropli ciepła, to wygląda korzystnie u pań o typie urody jesieni. Spójrzcie, co myślicie o połączeniu właśnie zieleni militarnej z właśnie granatem? I proszę, nie mylcie tego koloru z kolorem kaki. Kaki zupełnie inaczej wygląda, ale to zostawię już na inny raz. Pięknie wygląda właśnie z połączeniami również takimi wrzosowymi granat. Granat możemy nosić zarówno wieczorową porą, jak i w ciągu dnia. Tak jak już wcześniej wspomniałam, możemy wybierać delikatniejsze połączenia, jak również mocniejsze. Wszystko zależy od, tak naprawdę od naszych indywidualnych preferencji. O, to jest również fajny kolor. Połączenie brązu, jeden z odcieni brązu i granat również bardzo lubię. Bardziej takie mocniejsze połączenie, jesienne już. Teraz mamy wiosnę, więc bardziej e, takie żywe e, połączenia grają u większości kobiet. I jeszcze przejdziemy do zimy. No i mamy tutaj w ręku paletę kolorystyczną dla typu urody właśnie zimy. Tak jak wcześniej wspomniałam, dziewczyny, nie jest to kolor, cała kolorystyka, tylko znajdę granat. Granat dla większości typów urody zimy jest bardzo mocny. Bardzo mocny. O, to będzie jeden z granatów i połączenie bardzo fajne. Lubię szafiru z granatem. To jest e, piękne połączenie. Osobiście również e, lubię te połączenie na typach urody zimy. Mocne połączenie z zielenią e, butelkową. Ale oczywiście zima również ma delikatniejsze kolory. O, tego połączenia nie pokazywałam Wam. Z tą zielenią też jest świetnie, e, pięknie prezentuje się. Też nie chcę dziewczyny tutaj e, operować nazewnictwem. Te nazewnictwo u każdego może inaczej brzmieć, nie tyle brzmieć, ale inaczej, e, inaczej może, mogą być określane, nazywane kolory. Jeżeli pójdziecie do o, sklepu i powiecie e, zieleń malechitu, to nie sądzę, że każdy będzie wiedział, jaki, e, jaka jest zieleń mal-, malechitu albo kolor indygo, chociaż indygo jest popularny. A to jest fiolet. Fiolet i ciemny granat, również bardzo piękne połączenie.
No i również dla zimy róż, odcień różu i e, odcień granatu. Również tutaj róż jest podbity, bardziej taki frapujący, dryfujący i jest bardziej elegancki. Takie połączenie również może się sprawdzić wieczorową porą, jeśli nie jest to takie spotkanie formalne. Granat świetnie się sprawdzi od stóp do głów na okazjach typu wesela. Jest bardzo ciekawym kolorem właśnie na wesela, na takiej fajnie opalonej skórze brzoskwiniowej, o ciepłej opaleniźnie. I co? Dajcie znać, dziewczyny, jakie jest wasze ulubione połączenie właśnie kolorystyczne granatu. Czy macie tutaj jakieś odkrycie swoje, które czymś was zainspirowałam? Jestem bardzo ciekawa. Tak więc dziewczyny, podsumowując, nie bójcie się łączyć koloru granatowego z innymi kolorami. Jest świetną bazą w każdej szafie. Jeżeli zastanawiasz się, jaki chcesz mieć kolor bazowy w swojej szafie, to warto wybrać kolor granatowy, oczywiście w odpowiednim odcieniu, ale mam nadzieję, że już sobie poradzicie, a jeśli nie, to zapraszam serdecznie do kontaktu i tak jak mówię, e-book o kolorach mój wciąż się pisze. Mam nadzieję, że zostanie niebawem ukończony. Przyznam się szczerze, że teraz mam dużo więcej pracy z, z klientami, ale pojawi się, obiecuję. No i tak, podsumowując jeszcze raz. Wybieramy, jest świetną bazą kolorystyczną. To jest jeden z neutralnych, podstawowych kolorów, który warto mieć w swojej szafie. Dlaczego? Bo jeśli nie wiesz, co założyć danego dnia, to wybierasz granat i do tego dowolny każdy jeden kolor i będzie świetnie to wyglądało. Ja się z Wami żegnam i życzę Wam jak zawsze stylowego tygodnia, pogody ducha i fajnych wiosennych stylizacji. Do zobaczenia, buziaki!